Okej, jesteśmy na żywo. Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, oglądających, a przede wszystkim Ciebie, Magdo. Magdo. <laughs>
Witam wszystkich. Cześć, Basiu.
Jak dzisiaj się czujesz?
Bardzo dobrze, świetnie.
Bardzo dobrze. Wyglądasz świetnie, więc zakładam, że czujesz się tak, jak wyglądasz. <laughs>
Tak właśnie.
Magdo, Magdo. Dzisiaj będziemy rozmawiać o książkach i to o naszych konkretnie książkach, o książkach, które my same napisałyśmy, ale też o książkach naszych znajomych, które będziemy chciały polecić osobom, które nadal czytają. Słuchajcie, widzę, że pierwsze osoby dołączają. Dajcie nam standardowo znać jedynkę w komentarzu, bo oglądacie nas tu i teraz, oraz miasto, z jakiego oglądacie. I od razu zapytam, jakie książki czytacie, jaką książkę przeczytałeś ostatnio, co za lektury praktykujecie obecnie, czyli jedynka w komentarzu oraz miasto, a także lektura, na którą skupiasz się w tej chwili. Cześć Honorata, już witamy. Magda, co czytasz w tej chwili albo ostatnia książka, jaką przeczytałaś?
O, to nie spodziewałam się tego pytania.
Okej.
Bo czekaj, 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 nie chcę skłamać. Bogate dzieci bodajże, nie chcę przekręcić tytułu. To była ostatnia książka, którą przeczytałam, która jest bardzo, bardzo, naprawdę bardzo inspirująca. Także polecam. Nie pamiętam autora. Nie powinnam tego mówić. Ja nie mam totalnie głowy do nazwisk. Jak mi mój mąż mówi, który połyka książki dosłownie dziennie, nie wiem ile, to znaczy dziennie, no dziennie jedną książkę. Jak on mi mówi nazwisko autora bądź tytuł, totalnie mi to nic nie mówi. Słuchajcie, ja jestem kobietą, ja muszę zobaczyć okładkę. Okładkę muszę zobaczyć.
No tak. Ale prawdą jest to, że ja też mam kłopot z pamięcią do nazwisk. W ogóle tytuły jakby, no musi mi mocno utkwić w głowie, w sercu, żebym zapamiętała. Pozdrawiamy Honoratę. Honorata mówi, że czyta szampana za 9,50, to jest akurat szampan za 9,50. Do tej lektury jeszcze wrócimy. Ostatnio też, no może tam z tydzień temu ktoś mi zadał pytanie, jaką książkę ostatnio czytałam. Ja od tamtej pory przeczytałam już 3 książki, czwartą zaczęłam, ale z takich książek biznesowych, bo nie ukrywam, że czytam dużo, bardzo dużo, ale przeplatam książki samorozwojowe, poradnikowe, biznesowe z taką zwyczajną lekturą dla duszy, dla umysłu. Wczoraj zaczęłam czytać Beatę Pawlikowską, tak dla relaksu. Dzień wcześniej przeczytałam Jakiś taki bardzo stary romans Rodziewiczówny. Nie wiem dlaczego, raczej nie jestem zwolenniczką romansów, ale jakoś mi się tam wyświetlił i udało mi się przeczytać, zresztą po raz kolejny. Natomiast książka, którą przeczytałam ostatnio i naprawdę zrobiła na mnie mega wrażenie, to jest Goniąc czarne jednorożce. Jednorożcami nazywane są startupy, które tam osiągają potężne wyniki, obroty miliardowe. Napisał ją Polak, który takie startupy tworzył. Bardzo polecam dla osób, które lubią książki biznesowe, bo jest bardzo inspirująca. Od chłopaka, który zaczynał tak naprawdę na bazie własnych umiejętności, czyli z niczym, tak, z zerowym kapitałem, jak się uczył sprzedaży, jak osiągał wyniki, jak budował struktury, z czasem jak zrobił naprawdę potężny biznes i uwaga, jakie kłopoty przynosi taki duży biznes, bo nie zapomnijmy, że tam, gdzie są duże pieniądze, im większe pieniądze wchodzą w grę, im większy biznes zbudowałeś, tym problemy, które cię dotkną, będą większe. Małe zarobki, małe problemy, duże zarobki, duże problemy. Dariusz pisze Fastlane Millionaire. Proszę bardzo. Honorata Kołodziejczyk pisze, że lubi romanse. Ja właściwie nie gustuję, ale to była Rodziewiczówna, więc słuchajcie, to jest bardzo taki wspaniały staropolski język. Bardziej to czytam dla zabawy słowem niż samej treści, samej fabuły. Szampan przeczytany, pisze Ewa Rodecka, polecam, super, bardzo się cieszę. Tak, także zapraszam, wpisujcie książki, jakie przeczytaliście, jakie zrobiły na Was wrażenie, czy to biznesowo, czy to po prostu tak jako balsam dla duszy. A Magda, Ciebie zapytam o Twoją książkę. Jesteś autorką, jakbyś zechciała pokazać okładkę, pokaż nam, pochwal się, której, no, debiutanckiej, Z głową w chmurach, kasą w murach. Debiutancka książka stricte biznesowa, czyli to jest taki poradnik, jak nie inwestować w nieruchomości. Magda, skąd w ogóle pomysł na to, żeby napisać książkę?
<laughs> Dobre pytanie. Dobre pytanie. Skąd pomysł? No słuchajcie, ja jestem człowiekiem, który dobre i złe momenty, do których warto wrócić, to, czy to ze względu na to, żeby wrócić i się nauczyć na tym, czy to ze względu na to, żeby uczyć innych, ja je wszystkie zapisuję. Zawsze. Bez względu na to, co robię, zawsze zapisuję swoje myśli, poczynania i tak dalej. No i w momencie, kiedy zaczęłam inwestować w 2016 roku w nieruchomości, popełniłam każdy błąd, nie wiedziałam nic na temat inwestowania w nieruchomości i wtedy zaczęłam pisać każdy swój błąd, który popełniłam i finalnie wyszła z tego książka po prostu. Czyli ja tutaj w tej książce opisuję wszystkie błędy, które popełniłam, opisuję swoje historie, dzięki czemu czyta się to fajnie, ponieważ historie są z życia wzięte No i przestrzegam według litery prawa, czego nie robić, bądź co warto zrobić. Też tutaj to nie jest tak, że to są tylko historie, tylko są też, jest merytoryka, która no, powinna być w takiej książce. I to jest mało tego, co jest ciekawostką, to jest ułożone w proces inwestycyjny, czyli od samego początku, jakie na każdym etapie mogą się wydarzyć błędy. Poparte oczywiście historią ciekawą.
Rozumiem. Czyli można powiedzieć, że to jest taki poradnik, praktyczny poradnik, jak krok po kroku przejść przez proces inwestycyjny, wskazujesz niebezpieczeństwa, jakie mogą czyhać na danych etapach, poparte historią bolesną.
Tak, dokładnie tak to wygląda.
No dobrze, a komu byś dedykowała tą książkę?
Przede wszystkim na pewno początkującym, wszystkim początkującym to jest, wydaje mi się, znaczy jestem pewna, że to jest lektura obowiązkowa, natomiast każdej osobie to jest tak prosta książka do przeczytania, mi się połyka z tego, co feedback dostaję od ludzi, więc każdej osobie lubiącej po prostu czytać do wieczornej lampki wina na przykład, czy popołudniowej kawy polecam, bo pamiętajcie, nieważne jak bardzo jesteście na zaawansowanym etapie, zawsze możecie nauczyć się, a lepiej uczyć się na czyichś błędach niż swoich. I ja również lubię wracać do swojej lektury, bo ja też sobie przypominam często, jakie błędy popełniłam przy każdej inwestycji i nawet lecę tak pobieżnie po tej książce, aha, o tym trzeba pamiętać, o tym trzeba pamiętać. Także ja polecam to każdemu.
Świetnie. Ja bym dodała, słuchajcie, że nawet jeśli nie jesteś inwestorem dzisiaj, nawet być może nie myślisz o inwestowaniu dzisiaj, ale jesteś związany z nieruchomościami. Może jesteś pośrednikiem w obrocie albo osobą, która zaczęła flipowanie, tudzież planuje flipowanie. Jakkolwiek jesteś związany z branżą nieruchomości, ta książka z pewnością poszerzy horyzonty i da Ci taką większą, szerszą perspektywę na to, co złego może się wydarzyć. Te historie są moim zdaniem świetną przestrogą i zabezpieczeniem, żeby nie popełniać błędów, które ktoś popełnił już w tej chwili. Marzena pisze, dla mnie balsamem dla duszy są kryminały. <laughs> Ależ to zabrzmiało, moim balsamem są kryminały. Biznesowe czytam, żeby się uczyć, czekam już na książkę Magdy. To bardzo miło, bardzo fajnie. Pozdrawiamy. Paweł Wójcik, dzień dobry. Daj nam znać, Paweł, jak u Ciebie z książkami. Ja wiem, że Ty też dużo czytasz. Wiem, że lubujesz się w lekturach, to daj nam znać, co Ty polecasz. Witaj, Ewa, cześć. No dobrze. A propos jakby skończyłam na tym, że książkę Magdy polecam nie tylko inwestorom, nie tylko osobom, które chcą inwestować, ale też osobom, które są jakkolwiek związane z branżą nieruchomości, dla poszerzenia własnych horyzontów, dla szerszej perspektywy, dla po prostu poszerzenia wiedzy i być może ty sam nie skorzystasz na trudnej historii Magdy, ale będziesz potrafił przestrzec klienta, znajomego, kogoś innego historią taką właśnie z książki Magdy. Magda, a czy masz w planach kolejne wydania, kolejne pozycje?
Tak jak najbardziej teraz do końca miesiąca wyjdzie ostateczna korekta już mojej drugiej książki. W 1 kwietnia planuję najpóźniej puścić informację oficjalną do drukarni z załączonym plikiem już do druku i będę oczekiwać świeżych bułeczek. Natomiast książkę, drugą, którą napisałam, jest całkiem innego tematu, mianowicie właśnie Marzenka czeka na tą książkę. Marzenka jest moją kursantką ze Szkoły Budowania Biznesu. Natomiast książka mówi o prowadzeniu firmy w Niemczech, dosłownie nazywa się Firma w Niemczech i tam opisuje step by step, jakie kroki trzeba poczynić, żeby otworzyć firmę, żeby ją prowadzić, jaką formę prawną wybrać, jak się zgłosić do Urzędu Skarbowego po NIP na przykład, po różne inne dokumenty potrzebne, jak je wypełnić na konkretnych przykładach, jak obliczyć, nie wiem, amortyzację auta, różnych innych rzeczy, przygotować się do rozliczenia podatkowego. To jest taki mój konik, więc tam pojechałam totalnie, wszystko napisałam tak, jak powinno być. <laughs>
<laughs> Super. Rozumiem, że będzie głośno, będziemy słyszeli o możliwości nabycia książki, tak?
Jak najbardziej. Książka już jest, powiedzmy, w takiej przesprzedaży, tylko że mam akurat zawieszoną stronę internetową, bo nad nią pracujemy, natomiast tak, zaraz wyjdzie oficjalna informacja. Natomiast też wspomnę, że kolejne dwie są w budowie książki i jedna jest taka bardziej inspirująca właśnie, bo też lubię takie, bardzo często dostaję feedback od ludzi, że moja osoba jest bardzo motywująca, skąd biorę tyle energii, jak przekuwam swoje słabości w siły i właśnie ta książka będzie o takich rzeczach mówiła. Także zbuduj dom z cegieł, w którymi do ciebie rzucają, coś takiego tytuł, nie chcę przekręcić, ale tytuł jest taki też inspirujący, więc możecie oczekiwać, że niedługo też w tym roku jeszcze będzie premiera.
Wow.
Wow, czyli płodna autorka, jednym słowem. Bardzo mi miło, bardzo się cieszę, słuchajcie. Ja się teraz też trochę przyznam, trochę tutaj będzie spowiedzi. Książkę pierwszą napisałam już będzie prawie 3 lata temu. Obiecałam drugą część tej książki w następnym roku, w następującym po tym roku. Natomiast tak, napisałam książkę w następnym roku, ale nie drugą część pierwszej książki, a zupełnie inną, kompletnie taką osobistą wyprawę. <laughs> Najpierw powiem o drugiej książce, a potem powiem o pierwszej. Druga moja książka, którą popełniłam, nosi tytuł Pamiętnik podróżny, czyli w 100 dni dookoła siebie. Bardzo osobista opowieść o podróży, którą podjęłam kilka lat temu, będąc mocno osadzona w biznesie. Ja prowadziłam dużą spółkę, zatrudniałam dużo osób, jakby 7 dni w tygodniu w pracy, ja właściwie nie wychodziłam z pracy. No i po kilku latach takiego intensywnego życia ja poczułam, że ja potrzebuję na chwilę wyskoczyć z tego pędzącego pociągu, żeby dowiedzieć się, zapytać siebie, dokąd tak pędzę, po co to wszystko, kim ja jestem, ile jestem warta dla świata. Zaczęłam sobie zadawać pytania, gdyby mi zabrano cały ten biznes, moje piękne szpileczki i karty bankomatowe, to co by zostało? Szukałam odpowiedzi, jakim jestem człowiekiem, jaką jestem osobą, czy moja egzystencja wpływa na kształt świata, czy czyni świat lepszym miejscem. I słuchajcie, miałam tego typu egzystencjonalne pytania i któregoś dnia jakby oczywiście planowałam całą tą akcję, przygotowania zajęły mi pół roku, ale spakowałam plecak i po prostu wyruszyłam w podróż, samotną podróż przez Eurazję, bo przejechałam przez Rosję całym szlakiem transsyberyjskim, przejechałam przez Chiny, gdzie spędziłam 2 miesiące, Mongolię, spędziłam miesiąc w Indiach. <clears throat> W trakcie tej podróży, blisko 5-miesięcznej, samotnej, szukałam siebie, szukałam odpowiedzi na te pytania i cała ta książka jest nie tyle opowieścią o powiedzmy miejscach, które odwiedzałam, bo uznałam, że wiecie, no już tysiące ludzi przede mną opisywało mur chiński, nie wiem, Szanghaj, Hongkong, czy trasę transsyberyjską, czy Władywostok, czy Moskwę. Wielu przede mną już to zrobiło. Natomiast w książce ja opisuję sytuacje, jakich doświadczyłam, ludzi, jakich poznałam oraz impact, jaki to na mnie wywarło, czyli moje emocje z tym związane. Popełniłam też taki dość prywatny wywód, jakby uzewnętrzniłam moją bardzo taką prywatę, moją relację z ojcem, bo uznałam, że w ramach katarzis, w ramach mojego samooczyszczenia, znalezienia ścieżki do siebie samej, Uznałam, że ta historia może być inspiracją dla innych osób, które mają podobne doświadczenia, trudne doświadczenia relacji bardzo skomplikowanej z własnym rodzicem, dlatego podzieliłam się tym publicznie właśnie, żeby dać odrobinę inspiracji innym. A zatem to jest moja druga książka, która opóźniła wydanie drugiej części tej książki. A ta książka, Szampan za 9,50, czyli jak sprawić, aby to klienci zabiegali o ciebie. Wiem, że tytuł jest dość kontrowersyjny, trochę dziwny. Często dostałam pytania w ogóle skąd to w ogóle szampan, o co tu chodzi z szampanem. Obiecałam, że tytuł wytłumaczę w drugiej części, a zatem bądźcie cierpliwi, bo rzeczywiście planuję w tym roku jakby już naprawdę dopiąć drugą część. Ona się pisze, znaczy ona się nie pisze sama, to ja ją piszę. Natomiast cały proces pisania jest na tyle skomplikowany, że ta książka jest wydana, właściwie wszystkie moje książki są i będą wydawane dwujęzycznie. Czyli pozwólcie, że Wam pokażę, tak to wygląda w środku. Z jednej strony jest tekst angielski, z lewej strony jest tekst angielski, z prawej jest tekst polski, czyli można tą książkę potraktować jako podręcznik do nauki języka. Całość napisana bardzo prostym, prostym słowem, żeby trafiało prosto w serce. Książka w ogóle powstała tak naprawdę z Waszych pytań, z Waszych próśb. W kółko dostawałam te same pytania, na czym polega sekret tej mojej skuteczności, jak to możliwe, że osoba, która przyjeżdża znikąd po wielu latach emigracji, zaczyna od zera, a w bardzo krótkim czasie mam takie potężne wyniki, że nie wykonuję zimnych telefonów, nie zabiegam o klienta, klienci przychodzą sami, tych klientów jest więcej niż ja sama jestem w stanie obsłużyć. I kiedy na wielu wystąpieniach publicznych jakby w kółko odpowiadałam na te same pytania, ktoś kiedyś rzucił hasło, po prostu napisz książkę, będzie łatwiej, nie będziesz się powtarzała, a my będziemy mieli to na piśmie. I powiem Wam coś przewrotnie. I zapytam Magda, czy Ty masz tak samo. W tej książce macie wzór na to, jak sprawić, aby klienci zabiegali o współpracę konkretnie z Tobą. Tak jak Ty, Magda, pokazujesz w swojej książce proces inwestycyjny w kolejnych krokach, tak u mnie znajdujesz wzór na to, co się musi zadziać, <clears throat> aby ci klienci naprawdę chcieli do ciebie wracać, aby oni sami odnajdywali ciebie, aby klient, którego raz obsłużyłeś, stał się, uwaga, ambasadorem twojej marki i sam polecał ciebie innym, zachęcał inne osoby do tego, aby właśnie z twoich usług skorzystały. I co ciekawe, ja bardzo często sama do tej książki zaglądam.
Na przykład potrzebuję, nie wiem, przygotowuję prezentację, przygotowuję webinar i zamiast siedzieć i myśleć, szukać w pamięci, po prostu sięgam do tego podręcznika, bo to jest gotowy wzór. Ja nie muszę się zastanawiać, ok, co było następne, jaki jest kolejny krok, czy może coś mi umknie, a może jest jakiś ważny punkt, który w danej chwili przeoczę, bo jestem zaabsorbowana, bo mam dużo bodźców, bo robię mnóstwo rzeczy naraz i czasami coś potrafi umknąć. A zatem Magda, pytanie do Ciebie, czy Ty też czasami wracasz do swojej książki jak do podręcznika, do którego, no taki wiesz, taki podręcznik, do którego możesz zajrzeć, żeby się upewnić, czy rzeczywiście idziesz zgodnie ze wzorem?
Oczywiście, że tak. Słuchajcie, ja mam przy biurku, przy którym je widzicie, to jest moje biurko w pracy w biurze i moja książka zawsze leży po mojej prawej, zawsze. Ona się stąd nie rusza już odkąd ją wydałam, ona tutaj po prostu jest.
Mhm.
Zawsze tak.
Ja mam taki egzemplarz, nie mam go teraz przy sobie, ale on ma, wiecie, ten taki egzemplarz roboczy, który ma fiszki pozakładane, bo ja wtedy wiem, okej, dział taki, tak, na przykład obsługa klienta, boom, czy ja czegoś nie pomijam. I może to nie jest tak bardzo przydatne w sytuacji, kiedy jadę do klienta, kiedy mam rozmawiać z klientem, bo to mi przychodzi zupełnie naturalnie, ale w sytuacji, kiedy przygotowuję właśnie jakąś prezentację albo mam pomóc komuś, tak, jakby też udzielam prywatnych konsultacji 1 na 1. Ludzie się zgłaszają, chcą, żeby pomóc im, nie wiem, ustawić firmę, albo mają pracowników, których chcą przeszkolić i proszą mnie o jakby pomoc przy zbudowaniu schematu. To są te momenty w życiu, kiedy ja sama biorę swoją książkę i ją przeglądam. Ale zdaje się, że to był Dale Carnegie. Pamiętacie taką książeczkę Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi? Nie wiem, czy ją mam tu pod ręką, nie chcę jej szukać w tej chwili.
Tak.
Natomiast dla mnie to jest absolutna Biblia, ja ją mam w wersji papierowej, też z zakładkami, fiszkami, ale regularnie słucham jej w formie audiobooku. Polecam, bo ona jest dostępna na YouTubie nieodpłatnie. To jest w ogóle fenomen. To jest książka, która jest wydana wiele lat temu, przetłumaczona na kilkanaście czy kilkadziesiąt języków, sprzedana w takiej ilości egzemplarzy, że to aż strach. Natomiast sama czytam ją jak Biblię. Słuchajcie, dla mnie to jest w ogóle, są dwie książki, które czytam regularnie w kółko kilka razy w roku. To jest właśnie książka Carnegie'ego Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi oraz T. Harv Eker, Bogaty kontra biedny, po prostu różni mentalnie. Polecam, on nastawia głowę na to, żeby w odpowiedni sposób podchodzić do zarabiania. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Magda, czy zatem mówisz, że Twoja strona w tej chwili nie działa? Gdyby ktoś chciał kupić Twoją książkę, to jak?
To po prostu na Facebooku można do mnie napisać, nawet jak ktoś tutaj skomentuje albo napisze do mnie właśnie na Facebooku, ja mogę się, nie, nie mogę tutaj się oznaczyć. Basiu, możesz mnie oznaczyć ewentualnie w czacie, możecie się ze mną skontaktować, albo zaraz wejdę do Basi na live'a i siebie oznaczę po prostu. Możecie do mnie napisać prywatną wiadomość i leci do Was. <laughs>
Okej. Ja tu też wrzuciłam w tej chwili link do sklepu i teraz słuchajcie, ponieważ ta druga moja książka jest niedostępna obecnie, jest niedostępna, bo wyczerpał się nakład. <laughs> Na razie mam kłopot, żeby tam dopiąć dodruk, ale jeśli chodzi o szampana, to może umówmy się tak. Dla osób, które nas oglądają, no właśnie, najpierw poprosimy jedynka, jeśli oglądacie na żywo, dwójka, jeśli oglądacie w przyszłości, już po programie na żywo. Dajcie nam znać, z jakiej miejscowości nas oglądacie i uwaga, dla osób, które oglądają tego live'a, mogę zaproponować nieodpłatną wysyłkę z hasłem Stefanek.
Cool.
Dostaniecie bezpłatną przesyłkę po prostu.
Stefan. Ja próbuję, nie wiem czemu mi nie wyszło, jak wzięłam profil, oznaczyłam, słuchajcie, ja mam swoje własne wydawnictwo thinkbig.shop.pl. Próbuję Wam oznaczyć, jest też to wydawnictwo na Facebooku, oczywiście mam fanpage'a, natomiast nie można oznaczyć w komentarzu, nie wiem czemu. Trudno, w każdym.
Okej, jakby jeśli nie uda nam się zrobić tego teraz, to na pewno dorzucimy linki już po live'ie. I teraz tak, hasło Stefanek, może ja napiszę. Hasło Stefanek.
Ale to miłe, Beatka pisze, Basia, ja chcę, ja chcę, jesteś super.
<laughs> Beatko, pozdrawiamy Cię serdecznie. Kurczę, tęsknię za spotkaniem. To już myśmy się ostatnio widziały chyba na kongresie mieszkanicznika. No, tęsknię za żywym człowiekiem. Słuchajcie, na hasło Stefanek będzie darmowa wysyłka do książki. Pozwólcie, że jeszcze uzupełnię wypowiedź a propos. Z każdego sprzedanego egzemplarza tejże książki, właściwie każdej mojej książki, czyli 10%, 5 złotych, trafia na konto Fundacji Marty. Dla osób, które nie wiedzą, Marta ma czterokończynowe porażenie mózgowe, jest przykuta do wózka inwalidzkiego w wyniku dość trudnego porodu. Marta do porodu była zdrowym dzieckiem, poród był trudny, a zatem mama Marty zmarła krótko po nim, a Marta została przykuta do wózka. Więc jakby część dochodu ze książek, czyli te 10% przeznaczam na konto jej fundacji, a zatem kupując tą książkę możecie poczuć, że daliście swoją cegiełkę na to, żeby wesprzeć jej leczenie.
Mam takie ogromne marzenie, aby dać Marcie samodzielność. Myślę, że można ją kupić za pieniądze uzyskane. Jakby medycyna ma potężny rozwój i ja wierzę, że któregoś dnia Martę będziemy mogli zdjąć z wózka, dać jej samodzielność. Może nigdy nie zostanie baletnicą, ale marzę o tym, żeby była samodzielna, żeby nie potrzebowała wózka do życia. Słuchajcie, jeszcze jedna książka, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć. Książka naszej koleżanki. Nie wiem, Magda, czy ty już posiadasz? Do mnie już dostałam wczoraj SMS-a, że jedzie do mnie książka i jest to książka Martyny Szczawińskiej. Ręka w górę, kto ją ma, a ja spróbuję tutaj zrobić dla Was link.
Ja bardzo ubolewam, jeszcze nie posiadam i zakręciłam się, szczerze mówiąc, przyznam się, że nie zamówiłam i obiecuję, że dzisiaj to zrobię, ale obserwuję Martynkę, z całego serca kibicuję i książka jest przepiękna, bardzo, bardzo ładnie, przejrzyście wydana, a znając Martynę, bo znam ją osobiście blisko, jest to naprawdę nie dość, że mózg w swojej dziedzinie, to jeszcze opisuje tam swoją, personalnie swoją technikę saper, którą sama wymyśliła. To jest...
Tak, Martyna jest autorką techniki SAPER. Ta technika jest dedykowana homestagerom, ale nie tylko. Osoby takie jak ja, pośrednicy w obrocie nieruchomościami, absolutnie też powinni korzystać z tej techniki. Ja nie będę dużo opowiadać na ten temat. Zachęcam, przejrzyjcie, wrzuciłam link do zakupu książki. Książka jest przepięknie wydana, bardzo przejrzyście, bardzo rozmyślnie. Ona jest podzielona na te kategorie, kolorami oddzielona.
Tak, kolorami.
Książka jest wydana w pełnym kolorze. Mało tego, ona ma przepiękny kredowy papier. No, ona jest po prostu cudownie wydana. Poza tym potężna wiedza i uwaga, no to jest pierwsza w Polsce książka na temat profesjonalnego homestagingu, który nie tylko podnosi wartość sprzedawanej nieruchomości, ale czyni Wam ogromne oszczędności, czyli pozwala Wam za wyższą cenę sprzedać nieruchomość, pozwala Wam sprzedać szybciej, co czyni oszczędności, tak? Bo im szybciej sprzedajesz nieruchomość, tym mniejsze środki trzeba zainwestować na cały proces sprzedaży, tak? Chociażby dzięki jakby ogłoszeniom, które publikujesz. Każde ogłoszenie kosztuje, tydzień ogłoszenia na jednym portalu to jest tam kilkadziesiąt do kilku, no około kilkudziesięciu złotych. Jest szereg korzyści, które się z tym wiąże i dzięki książce Martyny, dzięki technice SAPER łatwo monetyzować wiedzę w niej zawartą. Honorata pisze, że już posiada książkę, bardzo nas to cieszy. Ja już wczoraj dostałam SMS-a, że książka do mnie jedzie, nie mogę się doczekać. Jest to Jest to taka pozycja, jedna z kilku pozycji, które po prostu trzeba mieć. Magda, czy tak?
Tak, ja tylko wspomnę, że Martyna też tam zamieszcza zdjęcia, czyli jak komponować coś. To nie jest tak, że to jest tylko suchy tekst, więc na przykładach zdjęć możecie też się inspirować. Prócz tego Wam przypomnę, ci, którzy nie wiedzą, poinformuję, że w tej książce Martynka również poczyniła dla mnie rozdział o homestagingu.
Mhm. Super. Słuchajcie, na zakończenie. Magda, jaką książkę byś poleciła osobom, które siedzą w nieruchomościach, które prowadzą jakiś biznes? Jaka jest książka, którą byś tak najsolidniej poleciła, która największy impact wywarła na tobie?
Z głową w chmurach, z kasą w murach. Jak nie inwestować w nieruchomości?
<laughs> Świetnie. <laughs> Okej. A zatem polecam książkę Magdaleny Żuchowskiej Z głową w chmurach, kasą w murach. Polecam także Szampan za 9,50, który jest takim poradnikiem, jak sprawić, aby to klienci zabiegali o ciebie. Sytuację odwracamy, nie gonimy za klientem, a że tak powiem, dajemy się uwieść w tym tańcu współpracy, tak? Czyli klient przychodzi do nas, klient sam zachęca innych do współpracy z tobą. Polecam także książkę Martyny i myślę, że do tematu lektury jeszcze wrócimy, bo Magda, wierzę, że jeszcze w tym roku i mnie się uda wydać drugą część Szampana, w którym wyjaśnię, skąd ten przewrotny tytuł. Na koniec jeszcze poproszę, jeśli czujecie wartość w tych naszych live'ach, podzielcie się z innymi, zaproście innych do oglądania. Magda chciała serduszko, tak? Magda?
Tak, ja chciałam, nie umiem tego, rozumiem, ja wiecie, o co mi chodzi.
To się robi? Ja jestem słaba. Wiecie, tak, serduszko dla Magdy, dla mnie dajcie, wyszerujcie, podzielcie się z innymi, jeśli znacie kogoś, kto skorzysta na tych naszych spotkaniach, to dzielcie się, jako i my się dzielimy z wami, a tym samym życzymy bardzo przyjemnego czwartku. Do zobaczenia za tydzień. Magda, dziękuję bardzo Tobie za przyjęcie zaproszenia i do zobaczenia już za tydzień.
Dziękuję wszystkim, dziękuję Basiu, pa, pa.
Cześć!